O nazwie Budowa Kampusu Akademii Muzycznej w Bydgoszczy. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Proszę o podanie wyników głosowania. Głosowało dziewięćdziesięciu sześciu senatorów, za pięćdziesięciu, przeciw czterdziestu czterech, wstrzymujących trzech. Poprawka numer trzydzieści siedem zwiększa dochody budżetu państwa o dwadzieścia milionów złotych z przeznaczeniem na utworzenie nowej rezerwy celowej o nazwie Rewitalizacja terenów po byłych zakładach chemicznych Zachem w Bydgoszczy i likwidacja składowisk niebezpiecznych. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Proszę o podanie wyników głosowania. Głosowało dziewięćdziesięciu sześciu senatorów, za pięćdziesięciu, przeciw czterdziestu czterech, wstrzymało się dwóch. Poprawka numer trzydzieści osiem zwiększa dochody budżetu państwa o trzy miliony złotych z przeznaczeniem na utworzenie nowej rezerwy celowej Rewitalizacja przez Państwowe Gospodarstwo Wodne Wody Polskie nabrzeży Brdy z uwzględnieniem zagrożenia powodziowego. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Proszę o podanie wyników głosowania. Głosowało dziewięćdziesięciu sześciu senatorów, za pięćdziesięciu dwóch, przeciw czterdziestu trzech, wstrzymujący jeden. Poprawka numer trzydzieści dziewięć zwiększa o trzydzieści milionów złotych wydatki majątkowe na drogi publiczne krajowe z przeznaczeniem na rozbudowę drogi, drogi krajowej numer dwadzieścia pięć pomiędzy Bydgoszczą a Inowrocławiem kosztem zmniejszenia wydatków na obsługę długu Skarbu Państwa. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Proszę o podanie wyników głosowania. Za pięćdziesiąt, przeciw czterdzieści cztery, wstrzymujące dwa. Poprawka numer czterdzieści zwiększa dochody budżetu państwa o osiem milionów złotych z przeznaczeniem na utworzenie nowej rezerwy celowej o nazwie Rozbudowa Opery Nowa w Bydgoszczy, czwarty krąg. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Proszę o podanie wyników głosowania. Głosowało dziewięćdziesięciu sześciu senatorów, za czterdziestu sześciu, przeciw czterdziestu czterech, wstrzymało się sześć osób. Poprawka numer czterdzieści jeden zwiększa dochody budżetu państwa o szesnaście milionów pięćset tysięcy złotych z przeznaczeniem na utworzenie nowej rezerwy celowej o nazwie Rozbudowa Filharmonii Pomorskiej w Bydgoszczy. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Proszę o podanie wyników głosowania. Głosowało dziewięćdziesięciu sześciu senatorów, czterdzieści osiem za, przeciw czterdzieści pięć, wstrzymujących trzy. Poprawka numer czterdzieści dwa zwiększa dochody budżetu o jeden milion pięćset tysięcy złotych z przeznaczeniem na utworzenie nowej rezerwy celowej o nazwie Remont śluz, w tym w Bydgoszczy na drodze wodnej E siedemdziesiąt od rzeki Brdy do rzeki Odry. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? <clears throat> Proszę o podanie wyników głosowania.
Głosowało dziewięćdziesięciu sześciu senatorów, za pięćdziesiąt jeden, przeciw czterdzieści cztery, wstrzymujący jeden. Poprawka numer czterdzieści trzy zwiększa dochody budżetu państwa o pięć milionów złotych z przeznaczeniem na utworzenie nowej rezerwy celowej, środki finansowe na dokumentację przebudowy drogi krajowej numer dwadzieścia pięć na odcinku Inowrocław-Bydgoszcz. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Proszę o podanie wyników głosowania. Głosowało dziewięćdziesięciu sześciu senatorów, za pięćdziesiąt jeden, przeciw czterdzieści cztery, wstrzymujący jeden. Poprawka numer czterdzieści cztery zwiększa dochody budżetu państwa o trzydzieści milionów złotych z przeznaczeniem na budowę drogi ekspresowej S dziesięć na odcinku Bydgoszcz-Toruń. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Proszę o podanie wyników głosowania. Głosowało dziewięćdziesięciu sześciu senatorów, za pięćdziesiąt jeden, przeciw czterdzieści cztery, wstrzymujący jeden. Poprawka numer czterdzieści pięć zwiększa dochody budżetu państwa o osiemdziesiąt milionów złotych z przeznaczeniem na przebudowę drogi krajowej numer osiemdziesiąt w granicach Bydgoszczy. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Proszę o podanie wyników głosowania. Głosowało dziewięćdziesiąt sześć osób, za pięćdziesiąt, przeciw czterdzieści cztery, wstrzymujących dwa. Poprawka numer czterdzieści sześć zwiększa dochody budżetu państwa o trzydzieści milionów złotych z przeznaczeniem na opracowanie dokumentacji